Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
Witajcie. Nazywają mnie Samotnym Wędrowcem, a to jest kolejny odcinek Wiedźmin 3 Dziki Gon. No właśnie, tutaj zdobyliśmy lepszy pancerz, jak widzicie. No i już ulepszony. Ulepszyłem go właśnie tą skórą. No i dobra. Tutaj weźmiemy sobie smarowidło na miecz. Dobra. Geralt troszkę lepiej w nim wygląda. Tak, o wiele lepiej wyglądasz w takim pancerzysku.
Denko srebrnego pojemniczka, pokryte runami i nadtopione, pewnie przez wybuch. To chyba kawałek bomby, pachnie jak olej z wiwerny. I karmel? Więcej się tu nie dowiem. Pora wracać do Dijkstry.
Aha, czyli wracamy już do Dijkstry.
Oddycha się coraz ciężej.
Ale ja mam przecież antidotum. Więc to raczej nic nie powinno się dziać złego. No proszę, jest i Bart. Cześć.
Możemy zamienić parę słów?
Zamienić? A na co? Słowa nie warte nic. Nawet Bart wie.
W sensie porozmawiać.
W sensie? Gdzie to?
<laughs>
Jeszcze raz. Możemy porozmawiać?
Ciebie Ziggy lubi. Możemy.
No, nieźle nas troluje tutaj Geralta.
Czy przed kradzieżą działo się coś podejrzanego?
Podejrzej. Co? Bart nie rozumieć.
Coś innego niż zwykle. Mogłeś to zobaczyć, poczuć, usłyszeć.
Tak, tak. Ja słyszał takie si. Aż łaskotało Barta w uchy.
Dobra, pogadajmy o czymś innym.
Zgoda. Nie ma torfuny. To Bart ma dużo czas. Bo Bart już nie ma czego pilnować.
Dzięki za pomoc. Bywaj.
Dobra.
Bywam. A może nie bywam. Oto być pytanie.
<laughs> Dobra, od niego chyba raczej nic się nie dowiemy nowego. Dobra, to jakaś właśnie tutaj była ten. Była drabina, tylko kurczę gdzie? Nie wiem. Zamknięte. Tutaj są utopce. Chodź to. Kurde, całkiem nieźle się tutaj nazbierało. Sporo. Aha, ja tutaj na górze nie byłem. No okej, czyli w takim sposobie chyba możemy tam się dostać do Dijkstry. Dobra, aj. Gdzieś jeszcze tutaj...
Złota moneta. Tu ślady się kończą. Jaskier załadował pewnie skarb na barkę.
No dobra, w takim razie nic tam nie ma większego. Na to wygląda. Jakieś tam itemy na pewno są, no ale po co one? Komu?
Panie, czemu masz takie siwe włosy? Nie szwendaj się tu.
No dobra, więc pogadajmy z Dijkstrą. Powiedzmy mu o tym, czego się dowiedzieliśmy.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Sprawdziłem już kanały wokół skarbca.
No i jak? Czego się dowiedziałeś?
Wychodzi na to, że ścianę skarbca rozsadziła bomba. Zobacz.
Denko srebrnego cylindra, pokryte runami. Ciekawe. Wiadomo, co było w środku?
Część składników rozpoznałem po zapachu. Olej z wiwerny i cukier.
Cukier? Geralt, nie jestem w nastroju do żartów.
Ja też nie. Mówię jak jest. W bombie był cukier.
Pomyślmy. Cukier reaguje gwałtownie z kwasem siarkowym, ale nie na tyle, żeby wywołać eksplozję. Bez sensu.
Nie wiedziałem, że znasz się na alchemii.
Liznęło się tego trochę na Akademii Oksenfurckiej. No, ale nie czas na wspominki. Masz znaleźć skarb, a nie napisać moją biografię. Wiesz coś więcej o tej bombie? Cokolwiek.
Bomba eksplodowała w rurze, która wychodzi ze ściany przy skarbcu. Ale krata odpływowa była w momencie wybuchu na swoim miejscu, a to oznacza, że...
Ach, to chyba jasne. Ładunek podłożono od środka.
Dokładnie. Myślę, że to było tak. Ktoś wszedł do łaźni, spuścił wodę z jednego z basenów i wrzucił cylinder do odpływu.
Bomba spłynęła na dół, zatrzymała się na kracie i, cytując Sparta, wielkie boom!
Znalazłem ciało jednego ze złodziei. Wyżygał antidotum jak ten twój Fons.
Piękna śmierć. Miał coś przy sobie?
Nic ciekawego.
Gdyby był kimś ważnym, to raczej by go tak nie zostawili. To pewnie zwykły tragarz, który i tak niewiele wiedział. Martwy trop. Dosłownie.
Część skarbu wysypała się złodziejom ze skrzynek, więc zostawili wyraźny trop. Wiesz, jak w tej bajce, z okruszkami.
Kojarzę. Jaś, Małgosia, palenie czarownic. Bardzo to adekwatne do Novigradu.
Ślad prowadził aż do wyjścia z kanałów i tam się urwał. Stawiam, że załadowali skrzynię na jakąś barkę.
No, raczej, że nie na wóz. No, łodzi nie wytropimy, więc to ślepy zaułek.
Spróbujmy ustalić, do którego odpływu wrzucono bombę. To jedyny obiecujący trop.
Racja. Jeśli znajdziemy ślady, zestawimy je z księgą gości i zobaczymy, kto korzystał z danego basenu w dniu napadu. Nieźle się spisałeś.
Dziękuję za wyrazy uznania.
Ach, ta twoja słynna ironia. Brakowało mi jej.
Doprawdy?
Jak gwoździ w kalesonach.
No dobra, ty przyjrzyj się basenom z prawej, a ja biorę te z lewej. Zawołaj mnie, jak coś znajdziesz.
Okej, czyli znowu będziemy szukać śladów jakichś.
Nic tu więcej nie znajdę.
Okej, tutaj nic nie ma. A tutaj coś jest za to.
Coś tu pływa, jakiś olej.
Mogę się temu przyjrzeć? Chyba nie. O!
Srebrna przykrywka. Pasowałaby do cylindra z kanałów. Dijkstra! Chodź no tu!
I jak? Masz coś?
Mhm, fragment bomby.
Hapen! Spuszczaj wodę z czwórki i przynieś księgę gości. Raz, raz.
Nie podejrzewasz Hapena? Ma dostęp do łaźni całą dobę. Mógł podsłuchać, gdzie trzymasz skarb.
Hapen ma wiele wad. Jest nadęty, pretensjonalny. Momentami jest upierdliwym kutasem. Ale jest też absolutnie lojalny.
Skąd ta pewność?
Wiedźmin musi znać się na potworach, a szpieg na ludziach.
Filipie Eilhart też kiedyś ufałeś.
Tak, ale jej nie wyciągnąłem z kowirskiego więzienia w noc przed egzekucją.
Zobaczmy, co tu mamy na dnie. Ktoś wyjął kratkę z odpływu, czyli to tu wrzucono bombę.
Czytaj, Hapen. Kto korzystał z tego basenu w dniu napadu?
Już sprawdzam. Bertolt Heinz, radca miejski, Józef Szwejk, browarnik i margrabia Henkel.
Henkel? To niemożliwe.
Niemożliwe? Czemu?
Staruch gryzie ziemię od zimy. Nie mogło go tu być w dniu napadu.
Nie żyje? Nie słyszałem o tym.
Nic dziwnego. Czcigodny margrabia wykitował w burdelu przebrany w skórzane ciuszki, więc rodzina nie nagłaśniała pogrzebu. Ale ja swoje wiem.
Jednakowoż widziałem go na własne oczy owego feralnego dnia, panie Royman.
A rozmawiałeś z nim? Przyjrzałeś mu się?
Nie, minął mnie tylko.
Czyli nie widziałeś Henkla, tylko kogoś, kto się pod niego podszył. Myśl trochę. To jaja ci wycięli, nie mózg. A ty, Geralt, weź się za ten trop.
Grzeczniej, proszę. Nie jestem jednym z twoich chłopców na posyłki.
Wybacz, po prostu nawykłem do wydawania poleceń.
No dobra, od czego mam zacząć?
Wpadnij do domu Henkla, to taka zapuszczona kamienica na południe od głównego rynku. Cwaniak, którego szukamy, mógł tam zostawić jakieś ślady. No, leć!
Więc idziemy do domu Margrabiego Henkla. Być może coś tam będzie ciekawego. Bo trop właśnie do jego domu prowadzi.
Od teraz każdy twój ruch. Rojwenowi posmarować, Tasakowi posmarować.
No i proszę, jest dom
Ale rudera.
Henkla.
Wygląda bardziej na melinę żebraka niż dom margrabiego. Ciekawe, czy Jaskier ma przyjaciół.
Dobra, Ardem. O, można i tak. Wbijamy z buta.
Srebrny cylinder. Taki sam jak ten, który znalazłem w kanałach.
No dobra. Czyli to on.
Ślady stóp.
Czy ktoś tutaj pod Henkla się ewidentnie podszywa i chyba mieszka nawet w jego domu?
Jakiś list i butelka. Wino z roku twoich urodzin jest wyborne, zaskakujący bukiet. Poczęstuj się, ale proszę odstaw potem butelkę na miejsce. Rok twoich urodzin. Może chodzi o Jaskra. Albo Ciri.
No, raczej się tego nie dowiemy. Tutaj jakieś jest ukryte są drzwi. Tylko teraz wykombinować trzeba, jak je otworzyć. No proszę, jakieś... To jest pułapka tak właściwie. Nie, to jest po prostu butelki.
Lata 1245-1254.
To są butelki, myślałem, że to jakieś kolce są.
Coś przeskoczyło. W pokoju obok, zdaje się.
No i proszę, i właśnie to chyba otworzyło te drzwi. Dokładnie.
Ukryty pokój. To pewnie tu Jaskier i reszta przygotowywali skok.
Olej z wiwerny.
Ciri śledzi mnie Menge, to on przechwycił skarb, ma Jaskra. Uciekaj stąd. Kroki. Niedobrze.
Kurczę, Geralt jego wiedźmiński słuch. Nic się przed nim nie ukryje. Kurczę, jakiś miecz srebrny, fajnie. Później go pewnie sobie zobaczymy, co? No, musimy. Dobra, jeszcze tutaj sobie poszukajmy. O, coś jest.
Instrukcja złożenia bomby. Sygnowana przez niejakiego Kalksteina.
Cukier.
Jakieś bryłki zanurzone w oleju z wiwerny.
Potas?
A no proszę, dobra. Kurczę, chyba lepszy niż ten, który mam teraz. Więc tego będziemy używać.
Wygląda na to, że to tu powstała bomba.
Czy Kalkstein to wymyśli tą bombę? Kurczę. Ciekawe. Ciekawie, co? Znaleźliśmy go, to jest właściwie postać z pierwszej części gry. Wiedźmin.
Dijkstra? I Triss?
No proszę. Co oni tutaj robią?
Nie spodziewałem się ciebie tu zobaczyć, a już zwłaszcza w towarzystwie Triss.
Uznałem, że przyda nam się pomoc kogoś, kto zna się na magii. Wiesz, cholernie jestem ciekaw, o co chodzi z tymi runami na bombie.
Ciebie też to tak ciekawi, Triss?
Nie, ja tu jestem tylko dla pieniędzy.
O, Merigold.
Aha.
Uwielbiam, jak próbujesz zgrywać cyniczną materialistkę. Tak naprawdę Triss jest tu dla idei. Potrzebuję złota, żeby ratować konfratrów. A jeśli odzyskam skarb, będę mógł jej w tym pomóc. Przy okazji, czy jak to mówią w Beauclair, a propos, dowiedziałeś się, kto zapieprzył moje złoto?
Chwila, wpierw powiedz, po co tu przyszedłeś. Umawialiśmy się, że jak coś znajdę, to do ciebie wrócę.
Niby tak, ale martwiłem się o ciebie, więc wpadłem zobaczyć, czy wszystko w porządku.
Gówno prawda, po prostu mi nie ufasz.
Oczywiście, że ci nie ufam. A ty nie ufasz mnie. Zdrowy układ.
Panowie, czuję się uprzywilejowana, że mogę być świadkiem tej słownej szermierki. Ale pamiętajcie, że w odróżnieniu od was ryzykuję życie, wychodząc do miasta. Więc błagam, przejdźmy do rzeczy.
Niepotrzebnie fatygowałeś Triss. Nie ma co gadać o bombie.
Bo?
Bo już wiem, kto położył łapę na twoim skarbie. Szef Straży Świątynnej, niejaki Caleb Menge.
No proszę. Merigold, może nie tylko się dorobisz, ale i zemścisz. Byłbyś łaskaw powiedzieć, jak się tego dowiedziałeś, Geralt? Umieram z ciekawości.
Henkel mi powiedział. Staruszek ma się dobrze. Upozorował tylko śmierć, żeby uciec od wierzycieli.
Ciekawe. Nie wiedziałem, że miał długi.
Miał. A Menge obiecał, że pokryje je w zamian za pomoc przy skoku, więc...
Geralt, jakby to delikatnie powiedzieć, pierdolisz. Jak myślałeś, że nabiorę się na tę wyjętą z dupy historyjkę, to mnie jeszcze nie znasz.
Znam cię jednak na tyle dobrze, żeby wiedzieć, że interesują cię rezultaty. Skłamałem, zgoda, ale i tak doprowadzę cię do skarbu.
Wybacz, Geralt, ale po numerze, który właśnie odwaliłeś, prędzej uwierzę kurwie, która mi wyzna miłość.
A uwierzysz czarodziejce, która ma interes w tym, żebyś odzyskał swoje pieniądze?
Już prędzej, chociaż nadal wolałbym tę kurwę. Ukrywasz coś przede mną, a ja tego nie znoszę. Nawet chyba bardziej niż Nilfgaardu. No, ale w końcu współpracujemy z rozsądku, nie z miłości. A poza tym w twoich kłamstwach musi być chociaż ziarno prawdy. Menge szasta ostatnio pieniędzmi, choć wedle mojej wiedzy nie powinien ich mieć wcale.
No, to co teraz?
Z tego co słyszałem, Menge urzęduje nocami w siedzibie łowców czarownic, w dokach. Wpadnijcie z wizytą i spytajcie, co był łaskaw zrobić z moim złotem.
Wątpię, żeby Menge powiedział nam cokolwiek po dobroci.
Też wątpię, dlatego nająłem do tej roboty Wiedźmina i czarodziejkę, których tak wiele łączy.
A co to ma do rzeczy?
Wiele. Kochankowie są gotowi skoczyć za siebie w ogień, a to mi bardzo na rękę. Macie dzięki temu większe szanse wyjść z koszar łowców żywi, z moim skarbem.
Innymi słowy, pogrywasz nami.
Pogrywam? Ależ skąd? Instrumentalizuję tylko łączące was uczucie. No gołąbeczki, pora na mnie. Powodzenia.
Myślałam, że zaprzeczysz, że my... No wiesz.
Też mogłaś zaprzeczyć.
Tak, ale jakoś ciężko to przez gardło przechodzi, prawda? No ale zeszliśmy z tematu. Mamy skarb do odzyskania.
Triss, muszę ci coś powiedzieć. Złoto Dijkstry interesuje mnie w tym wszystkim najmniej.
Tak myślałam. Chodzi o Ciri, prawda?
Menge więzi gdzieś Jaskra, a on się z nią widział.
To wszystko zmienia. Słuchaj, spotkajmy się koło północy przy kapliczce Wiecznego Ognia na wschód od portu. Wspólnie pomyślimy, jak wejść do koszar łowców.
Zgoda. Do zobaczenia i dziękuję.
It's all silent for the night. Cows turned in as daylight dies. But when soul lies anxious wide awake.